Zawsze.
Oho.
Co na każdego innego AD carry.
No nie! Jakie lagi, kurna!
Czyli to co na kogo?
Tak.
Tak.
Nie ma Dariusza, o jest tutaj. No znowu mnie złapał.
Jaki debil.
Lol, ulti jest przeleciał.
No. Zabiję go.
Dobij go z dzidy.
Nie mam dzidy.
Nie ulepszyłeś jeszcze dzidy?
Znaczy mam, ale boję się używać.
Idzie tam po ciebie ktoś, kusi.
No. O fuck.
Wal ją.
Nie trafił! O, jednak trafił. Lol żyje. Lol żyje.
Po krzakach biegnij.
To staram się, tylko że tu nie ma.